Cześć, tu Jerzy. W dzisiejszym odcinku Soku z Jednorożca powiem wam, jak zrobić wino. Fajnie, co? W życiu każdego winiarza nadchodzi taki moment, kiedy idziesz do sklepu, patrzysz na te półki i mówisz, kurwa, chardonnay 13, 15 zł, 20. Merlot też poniżej dychy nie kupisz. Co na co nie spojrzysz, to mówisz, kurna. Ani to jakaś wielka filozofia, ani te wina są jakieś tam super jakości. Te super jakości tak kosztują około 4-5 dych, tak? Więc mówisz, kurczę, no. Sam swoich winogron, no mogę wyhodować, mało kto ma działkę, teoretycznie, ale takie wyhoduję merlota, tak? Czy caberneta. Mogę wyhodować jakąś odmianę odporną na nasze mrozy. A miałbyś ochotę na własne wino. No i w tym momencie okazuje się, że jest coś takiego, czyli gotowe zestawy, w które skład wchodzi to, co tygryski lubią najbardziej, czyli po prostu sok z winogron. To jest akurat merlot i tutaj jest 5 litrów soku skoncentrowanego z winogron. Do tego są dwie rzeczy istotne. A, przede wszystkim zawsze jest instrukcja, więc można przeczytać. Najważniejsze jest to. Wino to jest drożdże do tych win dopasowane, bo przeważnie to jest jakiś szczep, który jest gdzieś stamtąd ponoć robiony, więc to są drożdże dopasowane do tych winogron. I przeważnie dawane są stoper fermentacji, czyli tak naprawdę jak ktoś lubi używać i stopować wino chemicznie, no to proszę bardzo, to jest to. I czasami jeszcze dają trzeci zestaw, właśnie trzeci woreczek, czy czwarty, tam są jakieś tam środki klarujące i tak dalej, ale to też jest tak czy inaczej chemia. Ja zasadniczo używam tylko czegoś takiego. Teraz tak, gdzie to można kupić? Ja zasadniczo kupiłem to w takim sklepie, to się nazywa Czerwony Nos, ale widziałem też na Allegro, widziałem też w kilku innych sklepach, ale zasadniczo tego jest mało, jest to ciężko kupić. Dlaczego? Ponieważ to jest jednorazowy wydatek w okolicach 120, 150, 170 zł. To jest taki rząd wielkości. Tylko teraz, hola hola, to wcale nie jest tak dużo. Bo z tego wychodzi 30 flaszek. 30 flaszek przez 150, znaczy 150 zł przez 30 flaszek, to wam wychodzi 5 zł za flaszkę. Na własnego merlota? Czemu nie? Kiedyś był taki numer, że zrobiłem wino właśnie, dokładnie merlota. I byłem na spotkaniu, gdzie oczywiście była degustacja win, był kiper i on coś tam tego, coś mi postawili próbkę z mojego wina i nie poznał. Po prostu w końcu powiedziałem mu, że to jest wino domowe, nie uwierzył. Mówię, nie, to niemożliwe, że to jest wino domowe. Jeżeli tutaj jest sok, to jest wysterylizowane. O infekcję trudno. Jeżeli do tego wysterylizuję bańkę, tak naprawdę o infekcji Infekcję ciężko złapać. Do tego tak naprawdę to jest sok, tak? To jest dokładnie to samo, co robią francuscy winiarze, czy włoscy winiarze, czy hiszpańscy. Dokładnie to samo, czyli wycisnęli sok, prawdopodobnie go przygotowali, wysterylizowali i fermentują. Moim zdaniem warto. Teraz tak, jak przebiega ten cały proces? Bierzemy bańkę, ja biorę taką, sterylizuję ją, wlewam sok i uzupełniam to wodą. Ja uzupełniam kranówą. Ja mam w Olsztynie kranówę rewelacyjnej jakości, lepszą niż woda w butelkach, więc się nawet nie wygłupiam. I teraz tak, oczywiście wlewając wodę, przelewam to przez baniak, żeby go ładnie wypłukać, żeby cały cukier stąd, znaczy cały słodki sok stąd wyciągnąć. Po czym zasypuje się to drożdżami. Te drożdże można uwadniać, ale to zależy od instrukcji, to zależy od tego, jak są dany ten. Co kurczę, instrukcja jest, to co ja mówię, jest dokładnie w instrukcji. W każdym razie zasypujemy drożdżami, po 2 tygodniach można użyć stopera, żeby to zastopować i w butle. Cała filozofia. Co tu dużo mówić więcej. A jeszcze można zrobić tak, żeby nie stopować tym czymś, tylko do butelek dosypać odrobiny cukru. Czyli po prostu pół łyżeczki cukru na butelkę, czy nawet trochę mniej. Zakorkować to, ale tak, żeby te drożdże jeszcze zostały w środku. Ewentualnie wziąć jakiś innych drożdży, po prostu odrobinkę dosypać do każdej butelki. Dlaczego? Żeby zrobić sobie szampana. Znaczy wino fermentowane metodą tradycyjną w butelce. Czyli butelka, odrobina cukru. Jeżeli nie były stopowane, to wystarczy cukier. Jeżeli były stopowane, to trzeba tam jeszcze trochę drożdży dorzucić, żeby wystartowały, pofermentowały trochę sobie ładnie w buteleczce, czyli później trzymamy to jakiś tydzień w domu, żeby w cieple sobie postały, a później ładnie do leżakowania w poziomie, w buteleczkę kładziemy. Może sobie tak leżeć. Tada! Ja się biorę za robienie moich win. I tyle. Na koniec pochwalę się jeszcze koszulką. O, taka. I tyle. Pokazuję i omawiam. Chrupki. Nie, to nie jest część zestawu. Bo winogrona, aż ja pieprzę winogrona. <clears throat> Najważniejsze są drożdże, które są dopasowane do tego typu soku z winogron. Kurwa. Jak ktoś chce używać, nie musi. Do tego oczywiście sterylizacja, tak? Zresztą kurna, instrukcja jest.